Jak się nie umiecie zachować, to za chwilę skończymy tą imprezę. Pojedziecie sobie panowie przemyśleć swoje zachowanie na izbę wytrzeźwień i wszystko w tym temacie będzie. Przygotuje pan i pan dowód osobisty.
Ty to chyba, Krzysiek, do policji się jednak nie nadajesz, co? Najpierw wskutek swojej ignorancji albo wskutek tendencyjnego, bezprawnego działania bezpodstawnie zatrzymujesz mnie w Toruniu, a teraz wjeżdżasz na partyzanta do mieszkania pewnego, że tak to ujmę, rock'n'rollowca, stanowczy głos, wychowawcza postawa, ale samemu to w przepisy chyba nawet nie zajrzałeś, albo specjalnie je ignorujesz. A ponieważ obiecujesz zastosować pewien standard, to dzisiaj potraktujemy cię dokładnie tym samym standardem, jaki obiecywałeś. Recydywa policjanta z Torunia, który nie ma najmniejszej ochoty respektować praw obywateli, ale sam swoją stanowczą postawą wymaga stosowania się do przepisów prawa. Standardowy hipokryta, niestety w mundurze. No to zobaczmy, jak bohaterowi z odcinka numer 125, który, jak stwierdził toruński sąd, bezpodstawnie mnie zatrzymał, jak temu bohaterowi poszło właściwie w najprostszej z możliwych interwencji dotyczącej zakłócania porządku i spokoju. Niestety u pewnej części policjantów daje się zauważyć traktowanie osób z problemami alkoholowymi, czy wręcz z chorobą zwaną alkoholizmem, jako podludzi, jako byty, którym prawa nie przysługują. Uważają oni, że ich prawa można ignorować, traktować ich jak śmieci i wyrażać się o nich choćby tak.
Chwiejąc się na nogach stoją i okładają się po pyskach. No albo jesteś tym patrolem i co robisz? No podjeżdżasz, chwytasz to za fraki, pakujesz do radiowozu i wywozisz na izbę wytrzeźwień, tak? Chwytasz to za fraki, chwytasz to za fraki.
Nawiasem mówiąc, drogi panie policjancie, o pewnych moralizujących zapędach, taka wypowiedź nawet w prywatnym czasie znowu chyba nadaje się do zbadania jej pod względem etyki policjanta, którym pan przecież jest także po służbie. O takim przedmiotowym traktowaniu wyżej wspomnianych osób zrobiłem już kiedyś materiał, kiedy policjanci z Torunia interweniowali u Magicala, gdzie łamali prawa osób przebywających w mieszkaniu na Urzędniczej. A w dobie ostatnich informacji o policjantach z Wejherowa, którzy, jak informują media, wywieźli do lasu starszą osobę będącą pod wpływem alkoholu. Według mediów już rozpoczęły się procedury wydalania tych funkcjonariuszy ze służby, więc w dobie tych doniesień myślę, że warto zwrócić uwagę ponownie na temat prowadzący do rozzuchwalania się niektórych pseudofunkcjonariuszy, a mianowicie chodzi o problem traktowania przez nich ludzi, których za ludzi najwyraźniej nie uważają. Jakiś czas temu podesłano mi materiał, gdzie tym razem policja interweniuje u panów Mariusza i Jacka, którzy także byli widziani w poprzednim filmie.
Pikanterii dodaje fakt, że na interwencję przybywa policjant, który uczestniczył w bezpodstawnym zatrzymaniu mnie w Toruniu, gdzie na wezwanie prezesa, nie bez powodu już byłego prezesa ciepłowni, nasz dzisiejszy bohater uznał za dobry pomysł zatrzymać mnie. Tamto spotkanie podlinkuję w opisie filmu. A teraz przejdźmy do kolejnego występku pana policjanta z Torunia i zobaczmy, jak sobie poradził z prawem w jednej z najprostszych sytuacji.
No, tylko za mocno. No, no. No. O.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. No. Ja coś do siebie, panowie.
Dobry wieczór.
No.
Panowie to się nie potrafią zachować?
A widzisz.
Wie pan, która jest godzina? Jest północ, mieszkacie w bloku, ludzie chcą spać.
Tak.
Jest zdecydowanie za głośno. Jak się nie umiecie zachować, to za chwilę skończymy tą imprezę. Pojedziecie sobie panowie przemyśleć swoje zachowanie na Izbę Wytrzeźwień i wszystko w tym temacie będzie.
No.
Tak, panie. Pan Jacek ma coś do powiedzenia w tej kwestii?
Biało.
Bo ja bym chciał od pana cokolwiek usłyszeć.
No.
Będzie cisza tutaj czy nie?
Cisza będzie.
Mam nadzieję. Przygotuje pan i pan dowód osobisty.
Te kominy to w takich sytuacjach mają niedługo zniknąć. To tak w kontekście ostatnich decyzji nowego pełniącego obowiązki szefa całej policji w Polsce, ale wracając do tematu, to jak tak już pouczamy, panie ignorancie w mundurze, to przystępując do czynności legitymowania, masz pan zasrany, super podstawowy obowiązek przedstawienia się z imienia i nazwiska, podania przyczyny tej czynności, a nie wypytywania się, czy umieją się zachować, czy nie. A ty, Krzysiek, podczas tej interwencji nie przedstawiłeś się w ogóle. Kolega też nic. 0, 0. Przychodzisz do panów i mówisz: dzień dobry, sierżant, i tu podajesz imię i nazwisko. Przyjechaliśmy ze względu na zgłoszenie dotyczące zakłócania spokoju. I to też teraz będzie w pierwszej kolejności przyczyną wylegitymowania panów. Poproszę o panów dokumenty tożsamości. I potem dopiero możesz wjeżdżać z jakimś umoralnianiem. W pierwszej kolejności jednak masz stosować się do prawa cię obowiązującego. Ale ty zamiast zastosować się do najbardziej podstawowych przepisów w sprawie legitymowania, to zaczynasz panów najpierw umoralniać, obiecywać konsekwencje.
Jacek, tam jest mój dowód osobisty. W szufladzie.
Ile tu można do was przyjeżdżać? Jest północ, ludzie.
Ile to niektórym policjantom można mówić? Jesteście na służbie, ludzie! Imię i nazwisko podajesz, kuźwa mać. Swoje imię i nazwisko, jeśli chcesz kogoś legitymować. Ludzie!
A pan Jacek ma dowód?
Tam ci na fotelu po...
No to pan sobie wstanie i mi go poda.
Czyli gdzie?
Ja nie będę tutaj szukał.
Ej, 7-2.
Co?
Rocznik.
Ale ja proszę pana o dowód osobisty, a nie żeby mi pan podał swój rocznik.
Tam był dowód leży na tym, na wierzchu, na fotelu. Leży, o, widzę, czarny fotel. Tu, leży. Panie Mariusz, pomożę koledze. Weź, masz wodę, tę wodę. Nie to! Nie krzyczy pan. Można mówić chyba trochę cicho. Leży, podgryzamy kolego, po co leży? Podgryzamy, tak, tu jest. Tak. Tu.
Tak.
Panowie, informuję was, że jeżeli jeszcze raz tutaj przyjadę, to konsekwencje będą na pewno poważniejsze niż teraz.
No.
Albo będzie izba, wnioski do sądu, albo cokolwiek, jeżeli nie potraficie się zachować.
O chuj. O.
Pan, panie policjancie Krzysztofie, też zachować się nie potrafi niestety, a wydawało się, że od pana w tej sytuacji należałoby wymagać nieco więcej, chociaż w sumie czego tak w rzeczywistości można wymagać od człowieka ograniczającego innemu wolność i to bezpodstawnie. Czego od kogoś takiego można wymagać? Wiadomo przecież, że siebie traktuje on inaczej, on nie musi się zgodnie z prawem zachowywać, on ma wymagać tego od innych, przynajmniej w swoim mniemaniu.
Weź, zobacz, kurde. Jest tam dowód. To weź stać. Jest tam dowód. Masz. Kurwa, jest dowód. Tylko kieszonkę muszę otworzyć. Mariusz, tam. Jacek, weź tam to połóż mój. Do szufladki. Rozumiem, że cisza będzie. Czy mam tego streama kończyć już teraz? Nie, cisza będziesz. Mam nadzieję. No.
Dobra, dowód oddaję.
I ciszej, panowie.
I ostrzegam, nie chciałbym tutaj już przyjeżdżać, że jest tutaj głośno.
Dobra.
Rozumiemy się?
Tak.
Super.
To ile razy im to powiedziałeś? 4? 5? Panie policjancie Krzysztofie, podaje pan imię i nazwisko, przystępując do legitymowania. Podaje pan imię i nazwisko. Podaje pan imię i nazwisko, gdy kogoś pan legitymuje. Starczy?
Do widzenia.
Dobranoc.
Dobra. Przyjemnej służby życzę.
Dziękujemy.
No.
Ani pan Jacek, ani pan Mariusz, ci panowie, u których interwencja była najpewniej zasadna, nie usłyszeli, że mają prawo do złożenia zażalenia do właściwego miejscowo prokuratora, a o tym policjanci mają obowiązek informować legitymowanych.
Więc ile razy to trzeba policjantom z Torunia powtórzyć? Ile razy? Kolejne prawo obywatela złamane, kolejne potraktowanie kogoś jak śmiecia, ale nie sądzę, że to jest sytuacja, w której można to tak zostawić. Datę tego streama z Torunia, godzinę, a nawet ulicę, gdzie to się wszystko odbywało, macie podaną. Jeśli więc macie potrzebę, to śmiało możecie pod tymi adresami, tak jest najlepiej, na samą górę zapytać, zwłaszcza obecnego pełniącego obowiązki komendanta głównego policji, czy ludziom pod wpływem alkoholu, ludziom często po prostu chorym na coś, z czego trudno wyjść, nie przysługują już prawa wynikające z konstytucji i ustawy o policji. Jeśli ktoś ma potrzebę, może też w tej samej wiadomości napisać zwyczajnie skargę. Zobaczmy, czy ci ludzie, którzy tak, to prawda, łamią niekiedy prawo zakłócając spokój, co do których słusznie przyjeżdża policja, czy tacy ludzie posiadają status człowieka z prawami, czy może jedynie są czymś, a nie kimś, jak sugerował jeden znany policjant w swoim wywodzie odnośnie ludzi spod sklepu, którzy pod wpływem alkoholu dają sobie po twarzy.
Chwytasz to za fraki, chwytasz to za fraki.
Toruńska policja potrafi być bardzo zacietrzewiona, bardzo specyficzna. Sąd uznał moje zatrzymanie tam za bezzasadne, solidnie argumentując, a ta, wiedząc o tym i wiedząc, że jest prawomocne, mimo to nie odwołała mojego wezwania na policję, by mnie przesłuchać w kwestii zarzutu dla mnie z tytułu braku podania danych, choć sąd stwierdził, że nie musiałem. Poszli dalej i próbowali mi ten zarzut postawić w tamtej sytuacji. O losach tego będzie już w jednym z najbliższych odcinków. Być może niektórzy z Was sprawdzą zatem, jaki standard zaprezentują organy dyscyplinujące wobec, jak już widzieliśmy, sprawcy niejednego zamieszania, który prawo najwyraźniej ma w poważaniu, a reprezentuje toruńskie policyjne barwy. Uważam, że temat jest warty zainteresowania i przypominania, aby wyraźnie powiedzieć stop i ukrócić takie wypowiedzi jak ta, takie działania jak policjantów z Wejherowa, bo to wszystko zaczyna się zwyczajnie brakiem sprzeciwu w kwestiach mniejszych, jak przedstawianie się, czy brak wypełniania innych podstawowych obowiązków w sprawie chociażby legitymowania. Niektórzy mundurowi po prostu zaczynają sobie pozwalać na więcej i więcej, wbrew prawu.